Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Polski, jeszcze z Polski, godzina dziesiąta rano, kawusia i galaretka od mamusi, bardzo pyszna. Słuchajcie, urlop dobiega końca, walizka już spakowana, za chwilę wyjeżdżam, w niedzielę rano będę wyjeżdżał, myślę gdzieś szesnasta, siedemnasta będę w Holandii w niedzielę. Podsumowując swój urlop, no dawno mnie nie było, bo prawie trzy lata, ponad dwa i pół roku. Co tu dużo opowiadać, no posiedziałem trochę z rodziną, byłem u kolegi na cmentarzu, u mojego przyjaciela, który zmarł w dwa tysiące osiemnastym roku. Przykra sprawa, tak właśnie iść i kumpla odwiedzać, bo to był mój przyjaciel z dzieciństwa, żeśmy się kolegowali w młodych latach, jak miałem szesnaście siedemnaście lat, żeśmy razem różne cyrki robili. No nie ma już go z nami, masę mam takich kolegów, byłem też na różnych innych grobach. Przykra sprawa, że tak szybko ludzie odchodzą, że jak sobie patrzę po czasie, to sporo właśnie rówieśników w moim wieku już nie żyje. Mam przynajmniej z pięciu kolegów takich, którzy są w moim wieku podobnym i którzy już nie żyją. No, ciężka sprawa. No co jeszcze w Polsce? No słuchajcie, zaparkowałem sobie auto pod mrówką. Nie było mnie dziesięć minut, musiałem coś kupić. Wychodzę, ktoś mi porysował auto kluczem, nie wiem czy ze złości, że holenderskie blachy, no taką mamy mentalność, dziesięć minut mnie nie było, wychodzę, auto porysowane. Mało tego, wracam do domu, a mówię, zamówię sobie pizzę, przysłali pizzę całą czarną, od spodu spaloną, nie chcieli mi ode-, przysłać nowej, musiałem się kłócić, dopiero nową odesłali. I jeszcze jedna rzecz, tutaj jest Tina, pies mojej mamy, jest to kundelek, którego znalazła siedem czy osiem lat temu, porzuconego gdzieś na mieście i go przygarnęła i tak z nią mieszka i bardzo mnie prosiła, że chce, żeby Tina była na filmie, także tutaj prezentuję Wam Tinę. Jest to rasowy kundelek, proszę zobaczyć, bardzo ładny, grzeczny piesek. No jest z nami też drugi piesek, czyli mój Poli Szczur York Terrier. I tak dwa psy się bawią dzisiaj na chacie. No i co? Ja dopijam kawę, biorę się za montowanie, bo Adrian coś dosłał. Także zapraszam na vlog z Adrianem i widzimy się w niedzielnym albo we wtorkowym odcinku już ze mną. Pozdrawiam serdecznie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten ponury dzień. Tak sobie pomyślałem, że coś dla Was nagram. Akurat dzisiaj, tak jak widać za oknem, jest do dupy, za przeproszeniem. Więc nie wychylamy się z chaty, ale oczywiście wiadomo, przy kobiecie zawsze znajdzie się coś do roboty. Wymyśliła sobie dzisiaj coś takiego, że ławeczka, tu już widać skręcona. To był mały pikuś. To jest z Ikei. A tu mam półeczkę z Jyska. Oczywiście te dwa sklepy podobnie działają. To są takie puzzle dla dorosłych, bo tu naprawdę trzeba się przy tym dobrze wykazać. Fajna sprawa, ja lubię takie rzeczy, bo naprawdę czasami dla zabicia czasu czy coś. Ogólnie myślę, że każdy takie coś lubi. Jak sprzęcik jest, też oczywiście sprzęcik specjalny do skręcania takich mebelki, mebelków jest. Oprócz tego mam jeszcze level wyżej, też taką lampę. Dzisiaj zakupiliśmy. Oczywiście też z Ikei. Później to otworzę, pokażę, jak to wygląda, ale uwierzcie mi, że każda, każdy ten listek, każda ta głupota jest osobno. Trzeba to wszystko skręcić i ja się dzisiaj tego podejmę. Nie wiem, czy to wyjdzie. Trzymajcie za mnie kciuki, bo nigdy nic nie wiadomo właśnie. Ale pokażę Wam efekt końcowy, bo oczywiście Was nie będę zamulał tym, jak ja to skręcam, bo podejrzewam, że trochę czasu mi przy tym zejdzie. Więc mordeczki, zabieram się za robotę, a Wy trzymajcie dla mnie, za mnie kciuki, przepraszam. Ja. Jesteśmy z powrotem. Jak widać, dużo już w miarę zrobiłem. Zajęło mi to, nie wiem, z piętnaście minut, ale z tego względu, że ja już bardzo dużo takich mebli złożyłem, więc wiem, gdzie co przychodzi, wiem, co się z czym je, więc jadę po kolei. Biorę śrubki i wkręcam. Jedynie zaglądam, gdzie one muszą przychodzić, to jest nic więcej. Jeszcze trochę takich detali mi zostało. Potem się będę brał za lampę. Tymczasem działam z tym dalej. I pokażę Wam już efekt całkowicie końcowy. Więc walczę dalej. Tak, kochani. Szafeczka już gotowa. Stoi elegancko. Nie jest do góry nogami. Więc jest wszystko git. Nie jest źle, już nawet jakieś buty są pakowane, więc jest git. Jak widać, uwinąłem się w miarę wcześnie, bo jeszcze jest jasno. Ale to jest nic, mordeczki. Ja to dzisiaj jeszcze będę skręcał, ale nie wiem, czy dzisiaj dam radę. To jest lampa. Zobaczcie, ile listków trzeba osobno montować.
Szczerze wam powiem, jak to otwarłem, to normalnie masakra, nie? No dużo tego dziadostwa, no ale jakoś myślę, że damy radę. Dzisiaj już chyba tego efektu nie nagram, pewnie jutro. Ale na pewno wam to nagram. Więc nic. Działam dalej, a wy trzymajcie kciuki. Ty też, Zocha. Yo! No i jesteśmy ponownie. Jak widać, lampa już zrobiona. Powiem wam, że jestem strasznie zmęczony, jest jedenasta wieczorem. Każdą część trzeba było osobno montować. Od cholery roboty wam powiem. Wygląda to tak. Tu się za to ciągnie. O. I się otwiera tak. Takie małe coś, a roboty przy tym naprawdę od groma. No nic, udało się, nic nie odpadło, nic się nie pali, więc na razie jest git. No nic, trzymajcie się i do zobaczenia. Yo!
No i tak, drodzy widzowie, Adrian fajnie szafę złożył, lampę zmontował, Master Vlog, czyli Adrian i jego robótki ręczne, że tak powiem. Jeszcze chciałem tutaj tylko na koniec szybko dodać, bo jak wiecie, my pracujemy na papryce, jesteśmy paprykarzami, jak to kiedyś powiedział Adrian. I to takimi z krwi i kości, bo zobaczcie, ja przywiozłem mamie karton papryki, ona sobie od razu ją porobiła w słoiki. Zawsze mnie prosi, żebym przynosił jej taki kartonik. No to jej przynoszę, nie dlatego, że papryka w Polsce jest droga, bo słyszałem, że bardzo droga, po prostu zawsze jej przywoziłem i zawsze przywożę. Chciałem tylko podkreślić, że ja o papryce nie zapominam. Jestem prawdziwym paprykarzem z krwi i kości. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Yo! A? I ci się wyświetla, tak? No. Startuj.